Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Uratował ją pan? Tak, ale jest w bardzo ciężkim stanie. Proszę zawiadomić jej rodzinę. Jest mi naprawdę przykro. Czy Blanka powiedziała mi prawdę? Tak długo starałam się zapomnieć Ivet i nagle zjawia się, ale jakże inna. Muszę zastanowić się, co czuję. Ona zawsze mnie kochała. Wydała mi się tak słodka i szczera. Wygląda jak Ibet, ale w środku jest inna. Tak naprawdę to Blanka. I już nie istnieje. Blanka uwolniła się od niej i czuje, że to ją kocham. Tamta głęboko mnie zraniła, ta zaś ofiarowuje mi swoje słodkie serce, dobroć i szczerą miłość. A ja? Ja nigdy nie przestałem jej kochać. Chodź kumplu. Nie przywitałeś się ze mną. Gdzie byłaś kochanie? W holu. Przepraszam, nie widziałem cię. Wszedłeś ze spuszczoną głową. Jesteś smutny? Tylko troszkę. Nie martw się. Mnie też robi się czasami smutno. Jak się ma mój braciszek? Właśnie od niego wracam. Naprawdę? Chętnie bym z tobą poszła. Nie planowałem tego. Po prostu nadarzyła się okazja, z której skorzystałem. A twój braciszek czuje się świetnie. Chcę do niego pójść. Zgoda. Zabiorę cię następnym razem. Kiedy przywieziecie go do domu? On nigdy z nami nie zamieszka, bo jego mama chce, żeby był z nią. To bardzo brzydko. i nie była taka. Opowiedz mi o braciszku, jak wygląda? Wciąż jest malutki. Zaczynają mu rosnąć włoski i ma bardzo delikatną skórę. Nadal jest taki tłuściutki, jak pączuszek, który płacze, śmieje się, je i śpi. Do kogo jest podobny, gdy się śmieje? Do Mariciu. Jakie ma oczy? Duże i słodkie. Jak twoje? Nie. Jak twoje? Dzień dobry. Czym mogę służyć? Przyszedłem do Amadora Roblesa. Nie ma go. To pilne. Powiedziałam, że go nie ma. Wiem, że miał dziś próbę, tak, ale nie wie pan, co się stało? Mieliśmy wypadek. I wypadek? Została ranna aktorka. Która? Alejandra Robles. Mariczuj została ranna? Jak do tego doszło? Postrzelono ją podczas odgrywania jednej ze scen Została zabrana do szpitala. Dostałam dziś telegram od Purity i Adriana. Opowiedz, co u nich? Wszystko dobrze. Są bardzo szczęśliwi. Zaczekaj. Prosimy. Nie wziąłem kluczy, dlatego zadzwoniłem. Gdzie masz? Musisz ze mną jechać. Dokąd? Do szpitala. Po co? Co się stało? Ona. Mów, co się stało mojej córeczce? Jest ranna. Przeszła operację. Jest w ciężkim stanie. Dziękuję, Balbino. Dlaczego masz taką grobową minę? Mam dla ciebie złą wiadomość. Co się stało? Byłem w teatrze. Chciałem powiedzieć do słuchu temu Amadorowi i. I co? Mów! Odbywała się próba nowej sztuki. Aktor miał strzelać do bohaterki, którą gra Mariciuj. Nie wiadomo jak to się stało, ale broń była naładowana prawdziwymi nabojami i Mariciui została ranna. Tatuś wrócił zmartwiony i nawet mnie nie zauważył. A potem był zadowolony, kiedy zapytałam go o braciszka. To musi być śliczne dziecko. Tata mówi, że ma uśmiech Marichui, a oczy moje. A to dopiero. Niestety nie zamieszka z nami. Marciui bardzo się zmieniła. I, I chyba ja, przestanę ja ją kochać. No, to jest nie smuć się, królewno. Nie możemy osądzać Marichui, nie znając no, jej racji. Mój skarbie. Opowiedzieć ci bajkę? Nie teraz. Pamiętasz, jak było fajnie, kiedy upiekłyśmy ciasto? Jasne. Ale nie będziemy codziennie piec ciasta. A może coś uszyjemy? Co na przykład? Niech pomyślę. Możemy uszyć szmaciane lalki. Nawet kumpel mógłby się nimi bawić. A skąd weźmiemy potrzebne rzeczy? Jak to skąd? Zapomniałaś, że znam czary? Znów to zrobiłaś, babciu Mariano. Jesteś prawdziwą czarodziejką. Od czego zaczniemy? Od tego. Zacznijmy od tego. A więc do dzieła. Wyglądasz cudownie. Jestem tobą. Ranna? Strzelano do niej. Ale jak to się stało? Dokładnie nie wiem. Jest w ciężkim stanie. Podobno tak. Gdzie ona jest? Zawiozę cię. Jest w szpitalu. Boże mój, biedna Mariciuj. Dlaczego masz taką smutną minę balbiną? Stało się nieszczęście. Tutaj? Z powodu tej kobiety? Nie. Chodzi o Mariciuj. Strzelano do niej i jest umierająca. Nie wolno tu panu wchodzić. Jestem lekarzem. Proszę za mną. Hey, Pracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodaczyk. Czytał Mariusz Siudziński.